W tym roku po raz siódmy już spotykamy się na Jarmarku Dąbrowskim. Jest to takie fajne wydarzenie, które pozwala jakoś się spotkać bliżej z kulinariami, z taką na co dzień może niezbyt wyeksponowaną częścią naszej rzeczywistości, tradycji. Przyjeżdżają do nas osoby specjalnie na jarmark, to cieszy. Też cieszy to, że przy okazji takiego jarmarku możemy zrobić dodatkową imprezę charytatywną, co czynimy właśnie w tym roku. Zbieramy na leczenie Olka, chłopca półtorarocznego, który ma problemy zdrowotne. Też przy okazji wspomnę, że to jest jeden z elementów. 26 sierpnia spotkamy się też na turnieju w piłkę nożną. Pozwolę sobie zareklamować przy okazji. No i cóż, a wracając do jarmarku. Tak, to jest taka bardzo luźna imprezka, ludzie przychodzą, wychodzą, natomiast na koniec wszyscy są zadowoleni, szczególnie sprzedawcy, bo zawsze, zawsze co roku wszystko się sprzedaje i to cieszy, że te nasze produkty są takie popularne i smaczne, zdrowe.
Jak pan myśli, dlaczego kultywowanie produktu lokalnego jest tak ważne na tego typu jarmarkach?
No bo to jest właśnie, to jest nasza tradycja, tak samo jak wszelkie inne rzeczy, tak samo jak zabytki, które widać, tak samo jak ludzie ważni, których wspominamy. Tak samo produkt jest ogromnie istotny, bo to jest nasza tożsamość.